Już jesteśmy live. Witam wszystkich serdecznie w czwartkowym spotkaniu z księgową. Zmieniliśmy trochę, nie będziemy się spotykać w piątki, tylko teraz w czwartki, ponieważ tak będzie lepiej, tak lepiej pasuje dla Ewy i w piątki będzie teraz coś innego. Witaj, Ewo.
Nie, dzień dobry. Dzień dobry i bardzo Ci dziękuję, że zgodziłeś się na przesunięcie tego terminu.
Jaka pogoda w Kassel?
Pogoda w Kassel, powiem Ci, że teraz nie pada, ale cały dzień no dosyć mocno tak zmiennie pada, pochmurno jest. Jak jest u Was?
No to ja Ciebie zapraszam do nas do Norden.
O nie!
U nas jest upał. Właśnie przyjechały, dostaliśmy Besuch z Kassel i dziewczyny potwierdzają, że u nas jest piękna pogoda.
O, no to widzisz, to naprawdę zazdroszczę.
<laughs>
To komuś rozmową.
A jak było w zeszłym tygodniu na spotkaniach biznesowych w Holandii? Odpoczęłaś?
No bardzo fajne, ja się bardzo w ogóle zawsze cieszę z tych spotkań, bo poznaje się nowych ludzi, poznaje się, czy nowe opinie się, czy nawiązuje się, o, oczywiście, nawiązuje się nowe relacje, bardzo, bardzo owocne, zawsze można jakieś wnioski z tego wyciągnąć, poza tym nowy kontakt, nowe kontakty. No niestety nie udało mi się wszystkich spotkań zrealizować, że tak powiem. Bardzo tego żałuję, może następnym razem. No ale udało mi się też trochę odpocząć. Pogoda naprawdę była cudowna, cudowna i w ogóle powiem szczerze, że na pewno tam odwiedzę jeszcze te okolice jeszcze raz. Holandia mi się w ogóle bardzo podoba. Jest inna, jest inaczej na pewno. I cześć Beatko, cześć.
Witamy Cię, Beatko.
<laughs> Także
I Ewa mi zdradziła, że specjalnie nie odbyła się wszystkie spotkania, bo tak jej się spodobało, że chce mieć pretekst, żeby jeszcze raz jechać w to samo miejsce.
tak jest.
<laughs>
<laughs> To prawda.
W tym tygodniu
No, także naprawdę.
przejdźmy może do konkretu. W tym tygodniu dostaliśmy tylko jedno pytanie i Ewa zadecydowała, to była trochę za poważna sprawa, żeby wolała to osobiście z osobą porozmawiać.
Dobra.
Dlatego, Ewo, nie mamy żadnego pytania do ciebie, ale założę się, że przez cały tydzień na pewno było jakieś gorące tematy u was w biurze. Co możesz nam zdradzić, co się działo w tym tygodniu?
Co się działo u nas? No powiem szczerze, że no jest bardzo dużo gorących tematów. Zresztą u nas zawsze jest gorąca linia w biurze. No jest bardzo na pewno dużo pytań w związku z tym Kinderbonusem. No znowu mamy bardzo dużo zapytań, oczywiście, że o Kindergeld, nowe wnioski na Kindergeld.
Co jeszcze? <clears throat> No jest bardzo dużo rozliczeń. My jesteśmy, właściwie można powiedzieć, że specjalizujemy się, jeśli chodzi o rozliczenia wszystkich tych, którzy siedzą, nie siedzą, są zatrudnieni. Witaj, Kasiu. <laughs> Są zatrudnieni na umowę, jest bardzo dużo kierowców. Mamy naprawdę strasznie dużo kierowców, także tam są też osobne rzeczy, które są specyficzne dla każdego zawodu. Potrzebujemy zawsze więcej troszkę czasu, żeby z nimi porozmawiać, żeby te rozliczenia jak najbardziej korzystniej zrobić. To zawsze daje, potrzebujemy na to dużo więcej czasu. Ale takim naprawdę najbardziej gorącym tematem, gdzie można powiedzieć, że denerwuję się, tak można powiedzieć, to są klasy podatkowe, które są źle dobrane. Ja ten temat naprawdę przerabiam strasznie mocno. Ci klienci, którzy są u nas już i są u nas już dłużej troszeczkę, to ci klienci ja mam z nimi kontakt cały czas i robiąc te rozliczenie, mogę im doradzić, że na przykład i daję im taki sygnał, że te klasy podatkowe są źle dobrane i żeby później nie było niespodzianek na koniec roku przy rozliczeniu, żeby nie było dopłat do tego podatku, trzeba zmienić jak najszybciej klasy podatkowe. Tak? To jest naprawdę, to jest temat no, niesamowity. Tam, jeśli chodzi o te klasy podatkowe, to wiesz, Darku, to jest tak, że otoczenie szybciutko mówi, na przykład przyjeżdża ktoś tutaj do Niemiec do pracy i otoczenie mówi, ty słuchaj, zrób sobie klasę podatkową 3, ona jest najlepsza, dostaniesz najwięcej kasy. No i później okazuje się przy rozliczeniu rocznym, że jest duży podatek do zapłacenia. Dlatego ja już nie wiem, jak ja mam dotrzeć do jak największego grona osób, które tutaj zaczynają pracę w Niemczech, żeby im wytłumaczyć, że jeśli chcą zmienić klasę podatkową albo żeby mieli dobrą klasę podatkową, najlepiej by się było udać do doradcy podatkowego, do osoby takiej, która się na tym zna, a nie internet, koledzy albo kto jeszcze? Albo osoby, które bardzo dobrze umieją po niemiecku mówić, bo to <laughs> zawsze jest dobre źródło informacji, także to jest taka zmora moja, naprawdę, to jest moja zmora. No i co Ci mam powiedzieć? Te klasy podatkowe najczęściej są źle dobrane, jeśli chodzi o małżeństwa, gdzie na przykład żona niby zarabia trochę mniej, ale później jeśli mąż zarabia bardzo dużo, no to są te dopłaty później do podatku. A druga sprawa to jest, jeśli żona jest w Polsce.
I żona na przykład ma duży zarobek, a mąż sobie zrobi tutaj trójkę, bo mu tak koledzy powiedzieli. No to później okazuje się, że też jest duża dopłata. No i tą trzecią sprawą to jest na przykład, jeśli mąż pracuje, a żona jest na Elterngeld, to jest wychowawczy chyba po polsku, czy jakoś tak się mówi, zasiłek wychowawczy, Elterngeld. No i wtedy też najczęściej okazuje się, że trzeba dopłacić trochę ten podatek. Także to jest, a jeszcze jedno nasunęło mi się w tej chwili. Jeśli ktoś ma klasę podatkową drugą, czyli jako samotnie wychowującym rodzicem jest i w tym mieszkaniu, gdzie jest zameldowany, jest jeszcze inna osoba zameldowana dorosła, to ta klasa podatkowa 2 już się nie należy. Albo jak na przykład jak jest dwójka dzieci, przypuśćmy, i na jedno dziecko jest Kindergeld, a na te drugie już nie, bo na przykład te drugie dziecko już pracuje, ale ta osoba uważa się za samotnie wychowującą osobę i ma klasę drugą, natomiast już w tym momencie to nie jest tak, dlatego że to dziecko, które pracuje, tak jakby niweluje ten przywilej na tą klasę podatkową drugą. Także tak jak mówię, to są najczęściej, jeśli chodzi o te klasy podatkowe, to są najczęściej takie to te tematy, gdzie jest źle dobrana klasa podatkowa. Są później konsekwencje tego. Także myślę, że ten temat jest szeroki i taki <laughs> szeroki, że ja mogę tutaj opowiadać godzinami na temat klas podatkowych, że są źle dobrane i jakie powinny być i tak dalej. Ale pewnie już nie mam tyle czasu.
<clears throat> No nasze 5 minut minęło. <laughs> Ale nie wiem, kto nam tu reklamę teraz zrobił, bo mamy 111 osób i jestem trochę aż się cały trzęsę.
Naprawdę?
<laughs>
Oj, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
Ewo, dziękujemy Ci bardzo i dalej prosimy, jak macie jakieś pytania, czy ktoś się wstydzi, czy boi, czy ma jakiś problem, to bezpośrednio pisać do Ewy albo na nasz kanał i w przyszłym tygodniu w czwartek o 17:00 znowu się widzimy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy tej osobie za tą reklamę. Jest u mnie duża kawa. <laughs>
Ja już się domyślam, kto to jest. Naprawdę bardzo dziękuję.
Wspaniałego dnia życzymy. Dziękujemy.
Dziękuję Wam również.